No cześć kochani. Ja znowu w samochodzie. Jadę dziś, ja jadę teraz do Erkrath, mamy godzinę siedemnastą. Umówiłem się na osiemnastą, no powinienem zdążyć. No, także byłem dzisiaj na tych zakupach w sportowym sklepie i kupiłem co chciałem, to znaczy karimatę kupiłem fajną. O, przepraszam, o kurczę. Jak zwykle włączyło mi się ziewanie. Przepraszam, jeszcze raz najmocniej. Kupiłem karimatę dość drogą, jakościowo fajną. Ym, kupiłem spodnie sportowe, takie do dresu Adidasa. I kupiłem buty za dwadzieścia euro, buty sportowe, bardzo lekkie. No, przypuszczam takie buty z niższej półki. Gdzieś tam w Kambodży chyba robione są. Ale na to rehabilitację mi wystarczają. No, w, jest, jest, są ok, są bardzo lekkie. O to mi chodziło, żeby były lekkie. No. Dwa, co chciałem jeszcze powiedzieć. Yy, co na temat auta. Mam, w tamtym tygodniu byłem w Polsce, tam i z powrotem, krótka, krótka, krótki, w krótkim czasie. Zrobiłem dwa tysiące kilometrów, mam sto dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. Eee, sekundka, wyłączę tylko, o, włączyłem nawigację. Kurczę, zauważyłem, że robi mi się rant na tarczach hamulcowych. Hamulce raz wymie-, te klocki hamulcowe raz wymieniałem i nie ma żadnej kontrolki, nic się nie świeci, a klocków też nie widać na tych szczękach. Hamować hamuje bezproblemowo. Super hamuje. Ehm, nie wiem, co jest. Musiałbym pojechać do mechanika, to zobaczyć. No z tym rozrządem, jak mówiłem, jeszcze nie, nic nie wykombinowałem. Jak jest silnik zimny, dalej tam ćwierka, jakieś tam łożysko. A tak poza tym wszystko dobrze jedzie, tylko nie wiem, trochę się boję. No chodzi o to, że się boję. No według Audi dwa tysiące dwieście dziesięć tysięcy, czyli sto tysięcy jeszcze mógłbym zrobić jak nic, a tutaj jazda w strachu. No nie wiem, zobaczymy, co zrobimy, jeszcze pomyślę. Plan był taki, że przy stu pięćdziesięciu tysiącach wymienię rozrząd. W Polsce chcę go wymienić. Tam widzieliście takie osiedle, takich domków. Dużo się buduje zabudowy szeregowej, żeby jest mało miejsca, żeby jak najwięcej wybudować na, na małym, na małej powierzchni. Pogodę mamy taką, no się troszkę rozjaśniło, ale było szaro. Cały czas z nieba leci jakaś taka mrzawka. Znaczy już, już kilka razy nagrywałem tutaj kierunek Düsseldorf, Köln, trójka, A trzy niemiecka. Ruch taki sobie. Coś tutaj, tu są dwa pasy, znaczy na razie widać jeden, ale zaraz się zrobią dwa pasy, takie dwa pasy wjazdowe. Może, no nie wiem dlaczego tak powoli wszyscy jadą. Widzicie, tutaj te dwa pasy można poszarżować tutaj, a wszyscy jakoś się ciągną. Nie wiem, na autostradzie też nie ma korka, nie mam pojęcia. No, kamerki nie kupiłem, nie nagrywałem dużo, bo mam trochę problemów prywatnych. Czy w sensie nie to nie tyle problemów, ile mam, no, mama mi zachorowała w Polsce i jest taka sytuacja, że głowę mam pełną. Także jak pogoda się trochę zrobi, będę gdzieś tam latał i wędrował i chodził po lasach, będę więcej nagrywał. No nie kupiłem tej kamerki jeszcze, nagrywam ze smartfona, ale to najłatwiej jest, nie wiem, jakość może nie jest taka, ale wrzucić film albo coś bardzo łatwo jest. Nie, wiecie, ja nie obrabiam filmów, dlatego to ziewanie. Dobra, no to skupiam się na jeździe samochodem, a was żegnam na razie. Do usłyszenia, hej.